Cześć Wam dnia siódmego prac murarskich. Troszkę już podgoniliśmy temat. Tu już mamy zrobioną strefę podokienną. Tutaj mamy jedno okno 1,80 m. I tam już chłopaki robią dwa okna. Też do zbrojenia strefy. Tam będą dwa okna po metrze. No i to w zasadzie zaraz można sznur puszczać i już lecieć tą ostatnią warstwę do poziomu parapetu. Punkt 0 przeniosłem i mamy centymetr niżej pierwszej warstwy w tym miejscu. Czyli wszystkie parapety w zasadzie 3, 3, 4 okna narożne i te trzy okienka, gdzie dozbrajane strefy są. Na 4 warstwy murujemy, oczywiście łącznie z tą pierwszą, i na razie to zostawiamy. I później na koniec porzucamy sobie wszędzie repery i gdzie będzie trzeba, to domurujemy na odpowiednią wysokość. No i co? I leci to powoli. A nawet całkiem szybko. Tu już mamy docelową wysokość. Cyk. Tu tylko ten rząd jeszcze domurujemy i tam te dwie strony zrobimy już na 4 od przodu. Tutaj wejście 1,40 m. Otwór na drzwi wejściowe w tej wnęce. No i ja zaraz cisnę, sznurki puszczam i cisnę te ścianki wewnętrzne. Zostawiliśmy je sobie na koniec, tak żeby nie zaczepiać się o te sznury. Tutaj też już na gotowo robimy tak, żeby nie trzeba było docinać. Docinki robimy w środku. Aligatorem będziemy docinali tylko te okna 3, gdzie są te strefy dozbrajane. No i czekamy na komin, żeby tutaj temat zamknąć dalej. Już są wypełnione, pełne i rozluźnia nam się tutaj z każdą chwilą. To robimy w ten sposób, że ja lecę wszystkie te winkielki tylko i w międzyczasie na bieżąco chłopaki to wypełniają i całkiem fajnie to idzie. Także co, działamy. Tutaj mamy w zasadzie od punktu 0,269 do stropu. Także będziemy mieli 11 warstw. Łącznie z pierwszą warstwą 12 warstw łącznie.
Także myślę, że 3 dobre dni z taką pogodą co dzisiaj i mamy po temacie. Więc w następny tydzień powinniśmy to pokonać. No to tu i tak będziemy musieli się zatrzymać trochę niżej na wysokości nadproży. W tym miejscu, tak samo tam na wysokości nadproży się będziemy musieli zatrzymać, więc pewnie zrobimy to wszystko do poziomu garażu na chwilę obecną. Czyli tak jak będą szły nadproża i wtedy dopiero polecimy dalej wyżej. Wysokość tych okien trzech to jest 1,50 m. No a tutaj to okno narożne będzie betonowane razem ze stropem. Tak samo tutaj już to okno duże, ten podciąg razem ze stropem. Tak samo tutaj razem ze stropem, więc tu praktycznie nic nie betonujemy teraz. Chyba że zaszalujemy i puścimy te rdzenie wszystkie dobetonujemy do wysokości podciągu, tak żeby później się z tym nie męczyć. I pewnie tak zrobimy. Tak samo ten razem z nadprożami. No i dobra, działamy. No i co, pomurujemy trochę. Więcej murowania od poziomicy niż od sznurka. A tu, co tutaj jest? Czy krótki dzień. Sobota, weekend. Sobota, weekend. Trzeba stąd brać, że się trochę tych pozbędziemy. Tej palety, żeby było wygodniej do ścianek wewnętrznych chodzić. Lekko, miło i przyjemnie.
Pyk. I ja to zostawiam i idę na kolejne winkle. Tu od razu z tym wystartuję. Tylko trzeba trochę przytrzeć to. Nie ma gdzie się rozpędzić, strasznie dużo latania jest. No ale idzie to. Nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać. Okej. Okej. Trzeba to sprawdzać, kontrolować. Bo może być różnie. Tu wklejam teraz całego i docinki w środku. Póki tamtą zrobią, to ta akurat trochę przyłapie. Także jak widzicie, też nie wszystko będzie docinane aligatorkiem. Tu mógłbym w sumie sznurek puścić. Zaraz i tak zrobimy. Od razu, chociaż mogę to i z poziomicy. Z poziomu poziomicy. Do góry nawet jak dobiję do idealnego poziomu, to i tak tutaj bywa różnie. Jest. Jest. I tutaj lekko by chciało w tamtą stronę. Jest.
Elegancio. Jak już wszystkie winkle powyciągam, to staję sobie tą luźną ściankę, muruję. Te elementy, które mogę. I co, teraz tutaj te łączenie typu T, chociaż tutaj dobrze by było najpierw puścić sznurek i tą zrobić. No ale poradzimy. Poradzimy. Taką robotę to ja lubię, jak ją widać. No, ale z tej strony mam. Z tej strony. Myślę, że spokojnie się w 2 tygodniach wyrobimy z pracami murarskimi. Jest. Jest. I najważniejsze jest. I najważniejsze jest. I tutaj, żeby nie przeszkadzał mi sznurek. Będzie i będzie. Będzie i będzie. Sypie muza. <laughs> Sypie muza. W sumie możemy od razu teraz to dociągnąć. Tylko tu widzę, muszę trochę przytrzeć.
Niektóre są wyższe, niektóre są niższe. Klasyka przy solbecie. Klasyka. No i tu już, tak jak mówiłem wczoraj, wszystko na grzebieniach lecimy. I tu jeszcze poniedziałek. Do tego poziomu jak wylecimy na 5 warstw wszędzie, no to już trzeba rusztowanie rozkładać. Także musimy robić sobie tutaj miejsce do tego manewru. No jeszcze w poniedziałek nie trzeba, bo jeszcze w poniedziałek będziemy murowali te wewnętrzne. Dzisiaj chyba odpuścimy. Ten klej wyrobimy. I tak jest dobrze. Mamy godzinę po 11. Sobota to można spokojnie o tej 12 sobie skończyć. Czy kleju brak? Ale tam już mało zostało, tak? To już nie będziemy mieszać. W poniedziałek spokojnie dociśniemy to. Epse. No już tu wysoko. Już tu wysoko. I docinka. 37. 37, tam gdzie strzępia są, to mogę spokojnie używać tej miarki. I idzie.
I kolejny. Zaraz zobaczymy, ile już wymurowaliśmy przez te 7 dni. Półtorej dnia zajęła nam pierwsza warstwa. Dość sporo. No ale co zrobić? Ile trzeba było, tyle zajęło. Pararara. Tutaj teraz przez parę dni będzie w kółko to samo. Murowanie, murowanie, murowanie. Ale tak jak mówiłem, będę próbował codziennie coś tam nagrać, żeby było widać, jak to idzie. Pyk. No i dobra, kończymy. Wyrobiliśmy klej. Tu jeszcze parę sztuk domurowane. I dalej wyżej już jest okno. Więc murujemy tylko do tego momentu. Ten kawałeczek. Zrobiłem mały obchód. Z przodu też już wyjechane jest. Ta warstwa została tylko w zasadzie warstwa na wejściu. Ale to już moja zabawa z poziomiczką. Op. Ładnie przysusza. Cały dzień troszkę wiaterku, troszkę słoneczka. W nocy mróz. Także suszy dość ładnie. Dobry prognostyk. No i tak to generalnie wygląda. I tu w zasadzie możemy sobie to też już dobetonować do tego poziomu razem z nadprożami. Niech to się zepnie. Więc siódmy dzień kończymy na tym etapie. Zobaczymy, ile palet poszło przez 7 dni pracy. 5, 6, 7, 8, 9 pełnych palet wymurowane. Czy dużo, czy mało, to już nie każdy oceni sam. Wiadomo, że szybciej by było, gdybyśmy mieli kwadrat czy prostokąt, czyli budynek z czterema winklami tylko.
i ściany nośne tylko po zewnętrznej, to na pewno byśmy byli dużo wyżej. A tak to sami widzicie, ile tego jest, ile tych winkli mamy. Można w zasadzie nawet to policzyć, więc jest tutaj co robić. Ale dzięki temu praca jest ciekawsza, przyjemniejsza, spokojnie w trzech dajemy radę. Na bieżąco idzie praktycznie, póki ja wylecę narożnik z jednej strony, chłopaki od razu wypełniają, póki zrobię z drugiej strony im pole do tego, żeby mogli murować, to już spokojnie mogę wstawiać następne narożniki i tak dalej, i tak dalej. Także na poniedziałek plan jest taki, żeby wylecieć wszystkie wewnętrzne na 4 warstwy, tak jak mamy wszystko po obrysie, i wystartować narożniki już na 5, może nawet wszędzie na 5, żebyśmy zrobili, to już będziemy mieli miejsce do tego, żeby rozstawiać rusztowania, bo wyżej już wszystko leci z rusztowań. O, i musimy mieć do tego miejsce. Tutaj już tą paletę, która jest zaczęta, jak się pozbędziemy, to już ten winkiel będę mógł murować w zasadzie do samej góry. I tu już na rusztowaniu to będziemy murowali w trzech, czyli ten winkiel wyciągnę i od razu na bieżąco trzeba, jeden musi stać z zewnątrz z poziomicą, jeden podawać mi bloczki, a ja będę murował. I tak już będziemy to zamykali już do docelowej wysokości, wstępnie do wysokości garażu. A później zobaczymy, czy tutaj pociągniemy jeszcze to wyżej, czy niekoniecznie. No i trzeba będzie od razu na bieżąco zabezpieczać ten element na pewno, bo to będzie ścianka wolno stojąca i tak samo elementy w środku. Także dzisiaj taka krótka relacja. No nie wiem, co tutaj generalnie nagrywać nowego. Jak mam jakieś tam elementy, takie jak na przykład tutaj ten winkielek był, takie ciekawostki, no to oczywiście wiadomo jest, że wrzucam to. A tak to jeszcze przez 3 dni przynajmniej będzie to samo. No i później <clears throat> jak zostanie czas w następnym tygodniu, no to będziemy startowali już, przywozimy stojaki, przywozimy stoły do giętarki i startujemy ze zbrojeniami. Także dzisiaj dziękujemy. Tradycyjnie łapeczka i do zobaczyska w kolejnym 8. dniu prac przy budowie domu Krzysztofa.